Od 2 dni media zadają pytanie o jedną z asystentek Donalda Tuska i jej ewentualne powiązania z Rosją. Lider Platformy Obywatelskiej ma dwie asystentki. Jedną z nich jest kosmetolog Kristina Voronowska. Na jego stronie możemy przeczytać, że jest ona absolwentką upiększania okolicy oka i brwi. Niemal natychmiast postawiono pytanie o kompetencje kobiety, które zdecydowały o tym, że została asystentką Tuska. Wobec mnożących się pytań głos zabrał szef kancelarii premiera Jan Grabiec. Dla Wirtualnej Polski mówił tak. Krystyna pracuje u nas w Platformie od 2022 roku. Została przyjęta na stanowisko sekretarskie, gdy szukaliśmy nowych ludzi, żeby rozbudować biuro przed kampaniami wyborczymi. Była wybijającą się pracownicą i na początku tego roku, gdy tworzyliśmy biuro poselskie posła Tuska, to razem z Moniką Krzepkowską zarekomendowaliśmy szefowi dwie osoby do prowadzenia tego biura, w tym Krysie. Jak czytamy w Wirtualnej Polsce, Grabiec potwierdził, że Krystyna Woronowska urodziła się w Polsce, bo jej ojciec stacjonował w naszym kraju jako żołnierz Armii Radzieckiej.